Jakuszyce tak wyglądają obecnie. A ja jestem na nartach, zapraszam. Narty Jakuszyce, zapraszam serdecznie. Tutaj moje narty, zapraszam serdecznie do Jakuszyc. Trochę na nartach sport zdrowia doda, zapraszam serdecznie. Witam serdecznie, Aleksa z TikToka, używam trochę sportu jeszcze na nartach. Jakuszyce. Witam serdecznie, jestem w Jakuszycach, zapraszam serdecznie. To moje narty, a tutaj tory, jak widać.
Mega wolno.
I ludzie jeszcze jeżdżą.